Siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Oczywiście kolejny dzień, no to kolejne motocyklowe nowości, jakie trafiają do naszej oferty. Za mną stoi kolejna propozycja dla Ciebie na ten sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. Jeżeli chodzi Ci po głowie naked, ale żeby jednak faktycznie zacięcie miało spore, czyli żeby tej mocy nie brakowało, no to myślę, że liter, no to jest motocykl, który został stworzony dla Ciebie. No i co dalej? Jeżeli gdzieś tam chodzi Ci po głowie też stajnia Hondy, czyli motocykl Honda, no to mamy w propozycji Hondę C B tysiąc R. Motocykl z dwa tysiące ósmego roku, e, no oczywiście w litrowym e, silniku, taki bardzo, bym powiedział, e, no swojego czasu futurystyczny sprzęt. Jest, zobaczcie, fajny monowahacz, zajebista felga z przodu, e, z przodu generalnie lampa tego motocykla, która przypomina taką maskę gazową, więc no jeżeli to jest motocykl, który faktycznie chodzi Ci po głowie, no to zostań do końca, ja już Ci pokazuję, jaki motocykl udało nam się dorwać, a myślę, że oferta jest fajna, bo trafił nam się egzemplarz z fajnym przebiegiem, e, no i też uważam, że bardzo fajnie zachowany jak na e, piętnaście lat motocykla, wróć, więc siedemnaście lat motocykla. Zostań do końca, zobacz, co dla Was przygotowaliśmy i być może to będzie motocykl, który pojawi się już niebawem u któregoś z Was w garażu. Honda C B tysiąc R. Generalnie to jest motocykl oczywiście w gamie Naked. No i myślę, że to jest taki fajny, swego czasu bardzo fajny przykład motocykla właśnie, który też został jeszcze nieco, no taki zrobiony na jeszcze większego Nakeda, czyli to, co, co jakby no w tym, że tak powiem, gatunku się liczy najbardziej, czyli ogołocenie z tego, co jest, że tak powiem, niepotrzebne. No i myślę, że generalnie fajny egzemplarz nam się trafił. dwa tysiące ósmy rok, motocykl z A B S-em, no i chyba największa jego zaleta to jego przebieg o dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów. Jak na motocykl siedemnastoletni, to uważam, że to jest raczej z kategorii tych fajnych, fajnych, no może nie rarytasków, no bo umówmy się, no to też nie jest jakiś przebieg e, stricte kolekcjonerski, absolutnie nie, ale no to na pewno jest z gamy tych, tych, tych mniejszych, co, co powoduje, że macie też bardzo duży, duże zaplecze i potencjał w tym motocyklu, nawet jeżeli za sezon dwa, trzy bądź cztery dorobicie do tego motocykla, nie wiem, kolejne dwadzieścia tysięcy, to on wciąż będzie raczej miał mało niż dużo. E, no i oprócz tego, że przebieg jest fajny, co nas skusiło, no to też motocykl jest bardzo fajny względem takim wizualnym stricte. Obchodząc go dookoła, osoba, która zwraca uwagę, nie wiem, na detale, no to obędzie go i, po, i powie, że naprawdę ładny sprzęt, czyli on nie jest jakiś poobcierany, nie jest powgniatany, nie ma tu nic, jakichś takich elementów, które by nas kolały w oczy, więc no myślę, że jest to fajna oferta, oczywiście zaraz parę bliżej na szczegóły też Wam dam. Eee, co do sprzętu, bo jakby takiego pobocznego, motocykl, tak jak Wam wspomniałem, że został zrobiony na jeszcze większego Nakeda. Co to znaczy? No myślę, że zostało po, po, pozbyte się elementów, które są, że tak powiem, niepotrzebne, czyli oczywiście ogon taki, który fabrycznie jest dosyć długi, został zastąpiony krótkim uchwytem na tablicę rejestracyjną z LEDowym podświetleniem rejestracji i LEDowymi kierunkowskazami. Generalnie możecie powiedzieć, że ale malutkie kierunkowskazy i w ogóle prawie żadne światło podświetlenia rejestracji, ale muszę Wam powiedzieć, że jeśli chodzi o te tylne światła, które sam osobiście uważam, że kierunkowskazy powinno być widać, no bo jednak w takim cyklu nawet no nie wiem, autostradowym, jak mega mocno mijamy się z samochodami, no to fajnie dać cynk, nawet jeżeli jeździmy w grupie, że nas, że, że, że zmieniamy ten pas. To, co jest fajne, zobaczcie, to są kierunkowskazy, które mają homologację, tak samo jak, jak podświetlenie rejestracji, czyli to są rzeczy, które zamontowane były jeszcze na terenie Niemiec. No, a Niemcy mają to w zwyczaju, że no tam takich nielegalnych przeróbek raczej się nie robi, więc mamy tutaj kierunkowskazy, które mają homologację, są w ledzie, to to już znaczy, że one będą fajnie świeciły, ale to, co jest ważne, to jest niby jedna tylko e, lampeczka LEDowa, ale ona jest na soczewce, więc naprawdę zaraz wam zapalę, zobaczycie, że te kierunkowskazy bardzo fajnie widać, mimo że są, no takie bym powiedział, bardzo minimalistyczne. No ale oczywiście cały ogon sprawił, że ten motocykl, no odsłoniło się też jeszcze bardziej to koło, to też na pewno za sprawą akcesoryjnej końcówki wydechowej, która raczej należy do tych na pewno minimalistycznych, czyli oczywiście X I L z D B Killerem. No ten motocykl brzmi zupełnie inaczej niż jakbyśmy wsadzili tu taką wielką puchę, która ani nie wygląda. No a tutaj przynajmniej widać zajebiste koło e, na monowahaczu, no taki efekt na pewno to zrobiło. E, no i oczywiście z przodu to samo, kierunkowskazy oryginalne zostały zastąpione takimi mniejszymi. Tutaj już, jeżeli chodzi o widoczność tego przedniego kierunku, no troszeczkę mniej nam z reguły zależy, ale są te kierunkowskazy elegancko, więc tutaj po jednej i po drugiej stronie taki kierunkowskaz jest. Fajnie to pasuje do tej środkowej soczewki. No i w ogóle no, styl tej lampy jest taki dosyć mocno bandziorowy, więc myślę, że to też powinno Wam się podobać. Oryginalne lusterka, które są na kierownicy, tak samo z tych takich pałączków tutaj zostały zastąpione końcówkami kierownicy razem z lusterkami. No na pewno przyczyniło się to do troszeczkę fajniejszego wyglądu. No jeżeli chodzi o same, same jakby stricte widoczność, na pewno się troszeczkę pomniejszyła, ale myślę, że nie jest aż tak źle. W tych lusterkach naprawdę coś niecoś jeszcze widać. No oprócz tego parę takich symbolicznych dodatków, czyli e, takie crashpady silnika, zawsze troszeczkę bardziej się to osłania. Tutaj zamiast zwykłego bagnetu to został wsadzony termometr e, do, do mierzenia temperatury oleju. Klamki zostały wymienione na takie regulowane i to w dosyć mocnym stopniu, bo oprócz tego, że tu odstęp e, klamki od manetki, plus tutaj jeszcze rozsuwanie, jeżeli chodzi o długość, no i jeszcze to są niełamki, więc też wielostopniowa regulacja klamek, fajnie, że to jest. No oprócz tego chyba symboliczna zapalniczka, jeżeli chodzi o gniazdo do ładowania na kierownicy. No i to wszystko sprawiło, że myślę, że całkiem fajny to jest motocykl w fajnym niebieskim kolorze, dość takim nieoczywistym jak na Hondę. No i co tu więcej, słuchajcie, ósmy rok, my robimy kompletną dokumentację do rejestracji, więc tak naprawdę wykupując to od nas, idziecie prosto do Wydziału Komunikacji, robicie rejestrację, ubezpieczenie i możecie śmigać. Właściwie całkowity koszt to jest sto dwadzieścia złotych plus ubezpieczenie, więc nie ma tutaj, nie ma tutaj tragedii. My w motocyklu robiliśmy serwis olejowy, co będziecie mieli wpisane w książkę serwisową, więc mamy to w zwyczaju w każdym z tych motocykli wymieniać olej, żeby mieć stu procentową pewność, że wyjeżdżacie od nas z olejem i że ten olej tam jest zalany, co też Wam ułatwi serwisowanie motocykla na przyszłość. Pozostały osprzęt myślę, że też jest spoko, te tarcze z klockami są fajne, zawieszenie jest suche, z tyłu tarcze klocki tak samo w porządku, napęd myślę, że jest git, sam silnik bardzo ładnie pracuje, więc tutaj zastrzeżeń nie ma, motocykl generalnie jest sprawny i tak dalej. Jeżeli chodzi o jakiś serwis najbliższy, no to tutaj można by się było zastanowić nad kompletem ogumienia, E, można, może nie trzeba było, no wszystko zależy od tego, jak bardzo e, jesteście nastawieni na trzaskanie kilometrów i jak duże są wasze umiejętności. Przy takim stylu jazdy niedzielnym uważam, że te gumy mogłyby jeszcze zostać, no bo bieżnikowo są jeszcze w miarę spoko, więc i przednia guma, i tylna uważam, że jest gitara. E, coś tam by jeszcze na nich pojeździł te pół sezonu, no ale generalnie nie ma tu jakiegoś, jakiegoś szału. No i jeżeli chodzi o też rocznik opon, no to jest niestety zmora motocykli, które mają niskie przebiegi. Tutaj widać, że ten motocykl od tam czternastego roku obstawiam, że dość długo stał, e, no bo mamy przednią gumę właśnie z czternastego roku, tylną z osiemnastego, więc no gumienie jest dosyć, dosyć leciwe. No plusem jest to, że no to jest jakieś też potwierdzenie tego przebiegu, no bo jednak po tylu latach te opony zostały oryginalne, niewymieniane, więc ty, ty, ten kilometraż też się nie zdążył najzwyczajniej w świecie zrobić. No ale myślę, że ro-, robiąc taką, taki zabieg w tym motocyklu, no to już mamy naprawdę taką bardzo fajną zabawkę na ten sezon dwa zero dwa pięć. Jeszcze jest na to czas, żeby ewentualnie jakieś swoje poprawki w tym motocyklu zrobić. No i co, zapraszam Was serdecznie do, do Żarnowa, Jaśminowa dwadzieścia MotoRW, wpadajcie, zrobimy sobie piąteczkę, pogadamy o motocyklach, będziecie mogli sobie przysiąść na tą C B, e, zrobić sobie przymiarkę, nawet nią przejechać, jeżeli tylko pogoda pozwoli, więc jak najbardziej Was zapraszamy. E, no i kto wie, jeżeli Wam się motocykl spodoba, oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to finalizować. W razie W może Wam też pomóc, jeżeli chodzi o transport motocykla. Przywieziemy Wam to w każde miejsce w Polsce, można zadzwonić, zapytać, ile kosztowałby taki transport. Można też zamówić sobie oględziny tego motocykla bezpośrednio pod swoim domem, czyli tak właściwie zamówić go pod swój dom. E, znowu zadzwońcie, zapytajcie, ile kosztowałby taki zabieg do Waszej miejscowości. Wtedy w razie W, no to z góry płacicie za sam transport motocykla, my do Was przyjeżdżamy, ogląd-, przepraszam, oglądacie go sobie na miejscu u siebie pod domem. Jak się podoba, no to dopiero wtedy za niego płacicie. Jak się nie podoba, no to po prostu stra-, straciliście tyle, co koszt naszego dojazdu, my go pakujemy z powrotem i wracamy do siebie. Co myślę, że jest taką opcją bezpieczną i dla Was, i dla nas, a na dzień dzisiejszy to jest najpolu-, najpopularniejsza forma sprzedaży w MotoRW i sprzedajemy tak naprawdę całe mnóstwo motocykli. No i co? No myślę, że to gdzieś tam dla potwierdzenia przekręcam kluczyk. Czerwony guzik oczywiście w dół. Klikamy sobie zapłon. No i tutaj mamy do czynienia z typowym literkiem, cztery cylindry w rzędzie. No to jest coś, co zawsze będzie dawało Wam ciarki. Fajnie do tego koloru motocykla pasuje podświetlenie zegarów. Tutaj sobie dajmy, a te kierunkowskazy, które chciałem Wam pokazać. Na przykładzie chociażby światła, zobaczcie, jest soczewka, zobaczcie, jak to pali po oczach. Więc naprawdę bardzo szczerze do swojego motocykla też bym takie zainstalował, bo no bo po prostu ta widoczność też myślę, że jest istotna, no a styl na pewno się poprawił.
No jest bandzior, słuchajcie, no. Dla tych, którym zawsze mało, no to litr w Nakedzie. Ciężko, żeby, żeby tutaj już komuś nie wystarczył. Słuchajcie, lewa w górę, widzimy się w kolejnej prezentacji. W wolnej chwili wpadajcie na nasze social media, Facebook, Instagram, TikTok, wszędzie tam jesteśmy. Możecie sobie zajrzeć ee, i troszeczkę więcej o nas dowiedzieć. No i ja Was oczywiście zapraszam do nas do Żarnowa jeszcze raz. Eee, jesteśmy w trakcie budowania e, takiej hali na dwieście motocykli, więc już niebawem wielkie otwarcie. Eee, no i myślę, że możemy w tym roku sporo namieszać, jeżeli chodzi o rynek motocykli używanych. Trzymajcie się, jeszcze raz lewa w górę, do zobaczenia. No i myślę, że niebawem już ten motocykl znajdzie nowego właściciela, być może właśnie Ciebie, kto wie, siemanko. Hej!